To tylko kilka powodów, czemu walka z Islamem Makhachevem to koszmar. Pozwól, że zabiorę cię w głębiny, bo jest tego więcej. Dagestański Koc 2. Pamiętam pierwszy raz, gdy widziałem Makhachewa w 2015. Nie patrzyłem jeszcze na obalenie, tylko na jego opanowanie. A potem przesunął ciężar, a Leo Kuntz wyglądał, jakby nagle zapomniał, jak stać. Niektórzy są groźni, gdy sprowadzą cię do parteru. Makhachev staje się groźny, gdy tylko pomyśli o sprowadzeniu. Zapomnij o parterze. On neutralizuje przeciwników. To jak zmaganie się z anakondą. Gdy jesteś na plecach, nie tracisz tylko rundy. Tracisz oddech, nadzieję i decydujesz, że nigdy nie spróbujesz obalenia w dwie nogi. Khabib przytłaczał i dominował rywali. Ale Islam? On owija ich i wciąga w głębiny, jak 60 metrów pod poziomem morza. Mówią, że jego dawni rywale wciąż tam są, obok Patryka i SpongeBoba. Jego równowaga, kontrola i timing są tak dokładne, jakby przewidywał każdą zmianę pozycji, zanim rywal drgnie. Oni już nie wstają, bo nie pamiętają nawet, co to znaczy wstać. Pozwól, że cofnę cię do UFC 280. Islam Makhachev kontra Charles Oliveira. Do Bronx miał 178 cm, 70 kg wagi, 33 zwycięstwa, 21 poddań, 8 porażek i 9 cm przewagi zasięgu nad Islamem. Nie tylko ma rekord największej liczby poddań w UFC, ale też jest tornadem chaosu, knockdownów i zagrożeń gilotyną. Miał serię 11 zwycięstw, poddając Gaethjego, Poiriera i Chandlera. Ludzie myśleli, że podda Islama, co zestarzało się jak mleko. Islam sprowadził go, jakby wciskał X w UFC 4. Zero walki, zero dramatu. Tylko płynna kontrola z góry i dusząca presja. Minął gardę Charlesa, jakby jej nie było. Gdy Charles spróbował się podeprzeć, Islam złapał ramię, odciął szyję i dopiął swój firmowy trójkąt rękoma. Charles Oliveira, król poddań, klepał jak kurczak. Ale jeśli myślisz, może powinien zostać w stójce, niech Bóg cię błogosławi, bo następny temat jest o tym scenariuszu. Niespodzianka Mańkuta. Rzecz, o której ludzie zapominają, to że Islam może wyłączyć twoją grę tak samo łatwo, jak wciągnąć cię zapasami w egzystencjalną rozpacz. Jego fundament to grappling, ale jego stójka sama kończy walki. Nie siłą, tylko intencją. Mańkuci są notorycznie niewygodni, a Islam wykorzystuje to na swoją korzyść. Dla kontekstu, 9 na 10 zawodników jest praworęcznych, więc pod to budowane są kluby. Ale gdy mierzysz się z Mańkutem, rytm się zmienia, a jaby ustawiają się inaczej. Jakby twoja pamięć mięśniowa była pijana i ciągle sięgała po coś, czego tam nie ma. Twoja mocna strona stoi naprzeciw jego i wymiany są bardziej ryzykowne. Kąty się zmieniają, szczególnie przy kopnięciach i prostych. To jak gra na padzie od Xboxa u kumpla, kiedy całe życie grałeś na PlayStation. Irytujące. Przeciwnicy trenują godziny, by bronić i przechodzić, spodziewając się grapplingu. A potem bam! Kopnięcie na głowę. Cofnijmy się do UFC 294. Islam Makhachev kontra Aleksander Volkanovski 2.
Volk, mający 168 cm chaosu, 70 kg wagi, miał 26 zwycięstw, 13 skończeń i dwie porażki. Aktualny mistrz wagi piórkowej i numer 1 pound for pound na świecie. Człowiek, który w pierwszym starciu pchnął Islama na krawędź presją, tempem i kondycją. O walce dowiedział się 11 dni wcześniej i wciąż był pewny, aż Islam zobaczył okazję i zgasił mu światła. W pierwszej rundzie doświadczony weteran taki jak Volk myśli, że to tylko faza badania. Ciągle czyta dystans i może ustawia fintę. Tymczasem Islam podskakuje opanowany. A potem detonacja. Czyste kopnięcie lewą na głowę przeszło przez gardę Volka i sprawiło, że runął mocniej niż kariera McGregora. Nogi Volka ugięły się, jego skupienie odłączyło się, a po dwóch precyzyjnych dobitkach Makhachewa było po wszystkim. Tak po prostu. Bez zapasów, bez obalenia, bez przejść. To jedna z tych akcji do highlightów, co będą powtarzane latami. Nie jest już tylko grapplerem. Teraz to mańkut snajper. A jeśli myślisz, uważaj na to kopnięcie na głowę, powodzenia, gdy grappling zawsze siedzi ci z tyłu głowy. Maniak kontroli. Cofnijmy się do UFC 267. Islam Makhachev kontra Dan Hooker. Hooker 21 zwycięstw, 10 skończeń, 10 porażek, 183 cm wzrostu i 70 kg wagi. Był wytrzymałym stójkowiczem, ulubieńcem fanów, z mocnymi kolanami i ostrymi rękami. Obrona przed obaleniami też solidna. Przeszedł pełny dystans z Dustinem Poirierem i Paulem Felderem, ale nie wiedział, jakie wyzwanie go czeka. Miałem znajomych u siebie w noc, gdy Islam walczył z Danem Hookerem. Pamiętam, że mówiłem im, Hooker jest twardy, przeżył Poiriera, może sprawić Islamowi problemy. Myślałem, że użyję zasięgu, by trzymać Islama w ryzach. Niech będzie chaotycznie. Islam szybko obalił moją teorię. Po 30 sekundach wszyscy zamilkli. Nie dlatego, że coś dramatycznego się stało, lecz że Islam wspinał się po nim jak po drabince w dżungli, a Dan nic nie mógł. Ruszył, złapał body lock i sprowadził Dana Hookera, jakby to była rutynowa konserwacja. Bez przygotowania, bez walki. Tylko kontrola, pas i izolacja. A gdy już uwięził ramię, Hooker nie bronił się. Facet był uwięziony. Nie w tym dziwnym internetowym sensie uwięziony. Makhachev skręcił kimurę, jakby zamykał drzwi samochodu. I to wszystko. Wygrana przez poddanie w pierwszej rundzie, a walka skończona w mniej niż 3 minuty. Dan Hooker, weteran UFC, który brał udział w wielu pięciorundowych pojedynkach, nie trafił ani jednym znaczącym ciosem protegowanego Khabiba. No cóż, na szczęście zostały nam skrzydełka i piwo. A jeśli myślisz, może jeśli przetrwają grappling, Islam nie zwalnia, kiedy jest z góry. Kończy walki szybciej niż Leo odrzuca dziewczyny, kiedy kończą 25 lat. Szachowe zagrania. Cofnijmy się do UFC 149. Islam Makhachev kontra Arman Tsarukyan. Zanim został mistrzem, zanim były wyzwania i pasy, Islam zmierzył się z 22-letnim szerokookim chłopakiem na krótkie wezwanie. To był debiut tego chłopaka w UFC, ale nie był przestraszony Islamem. Nazywał się Arman Tsarukyan. I to, co miało być rozgrzewką, zamieniło się w najtrudniejsze wyzwanie Islama, prosto od samego zawodnika. Arman, mający 170 cm wzrostu, miał 13 zwycięstw, 5 poddań i tylko jedną porażkę w swoim dorobku. Nikt wiele po nim nie spodziewał, ale dostaliśmy pełną klinikę zapasów od obu zawodników. Tym razem Islam nie dominował. To szachowa partia.
Arman dorównywał Islamowi w przejściach, trafiał własnymi obaleniami i zmuszał Islama do szybkich decyzji na macie. Na jego zasługę Islam nigdy się nie spanikował. Po prostu podejmował lepsze decyzje w każdej wymianie. Kiedy momentum lekko się przechyliło, w pełni to wykorzystał. Gdy Arman się zawahał, Islam posuwał się naprzód. Po trzech rundach wyszedł z jednogłośną decyzją, przewyższając jednego z najlepszych młodych zapaśników w sporcie. Islam wygrywa, bo popełnia mniej błędów niż inni i korzysta z momentu, kiedy je popełniają. Niekończący się silnik. W arsenale Islama jest broń sleeper, kondycja, która nigdy nie słabnie, tempo, które nigdy nie zwalnia i energia, która sprawia, że zastanawiasz się, co oni wlewają do wody w Dagestanie. Wiesz, jak niektórzy zawodnicy zaczynają szybko, a potem zwalniają w drugiej rundzie? Islam jest odwrotny. Zaczyna równo, a potem każda minuta w klatce staje się trudniejsza dla jego przeciwnika. On się nie męczy i nie daje ci żadnej szansy na reset. Rywalizacja z Islamem przez 25 minut jest jak trzymanie pod wodą przez kogoś, kto spokojnie rozmawia o planach na kolację. On wciąż posuwa się do przodu, łączy techniki i wysysa z ciebie wolę próbowania. Cofnijmy się do UFC 259. Islam Makhachev kontra Drew Dober. Drew Dober, mający 1,73 m, miał 23 zwycięstwa, 10 skończeń, 6 poddań i 9 porażek. Dober przychodził na falę zwycięstw. 3 skończenia z rzędu, zbudowany jak mur, kondycja na całe dni. Mówiono, że może zmusić Islama. Przejście, cios, a nawet przeciągnięcie go w głęboką wodę. Nie zdawali sobie sprawy, że Makhachev sam jest tą głęboką wodą. Sprowadził Dobera wcześnie, trzymał go tam i topił każdą próbę ucieczki chirurgiczną kontrolą. Jego przejścia były płynne, a presja nigdy nie spadała. W trzeciej rundzie, gdy większość grapplerów zwalnia, Islam poddał go trójkątem z Mounted Arm Triangle. To nie tylko dobry grappling, to trening na kukle. Tyle, że kukła jest jednym z 15 najlepszych lekkich na świecie. Każdy błąd jest karany. Pokonanie Islama w walce nie jest łatwe. To niemal niemożliwe, bo niczego nie przepuszcza. Jeśli źle postawisz nogę, jesteś na plecach. Jeśli źle się ustawisz, twoje ramię zostaje uwięzione. Jeśli przez sekundę przesadzisz, utkniesz w czymś, czego nawet nie trenowałeś. Nie potrzebuje dużego otwarcia. Wystarczy, że ty mrugniesz, a gdy to zrobisz, on już ustawia pułapkę i kończy całą sekwencję. Wszystko, co robi Islam, jest przekalkulowane. Jeden ruch wywołuje następny. Cofnijmy się do UFC 192. Islam Makhachev kontra Thiago Moises. Thiago Moises, mający 175 cm wzrostu i 70 kg wagi, miał 15 zwycięstw, 6 poddań, 3 skończenia i 4 porażki. Moises nie był byle kim. Miał solidne uderzenia, porządny grappling i czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu. To miała być techniczna bitwa, lecz Makhachev nigdy na to nie pozwolił. Sprowadził Moisesa na matę wcześnie. Kontrolował każdą pozycję i nie pozwalał biedakowi oddychać. W momencie, gdy Moises próbował stworzyć przestrzeń, Islam uwięził plecy. A gdy tylko ramię zostało podniesione, bum! Poddanie przez rear naked choke w czwartej rundzie. Czyste, ciche i kliniczne. Z Islamem nie dostajesz drugich szans, jesteś odsłonięty. I dlatego nawet najtwardsi faceci wychodzą z walki z nim zmieszani. Jakby przegrali z facetem, który wyglądał przy tym na znudzonego. Teraz sprawdźcie następne wideo.